Hejka wszystkim, tutaj Arabella Silentwater, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Ten film wlatuje trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, więc chyba można się już domyślić, jaka będzie tematyka. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to koniecznie Was zapraszam do obejrzenia dzisiejszego odcinka.
Feelings, 'cause you make me.
Postaram się ogólnie krótko, ale nie wiem, jak to wyjdzie. Chciałabym w dzisiejszym odcinku podsumować sobie króciutko rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, pogadać trochę o dwudziestym czwartym i trochę o dzisiejszym dniu, bo mam dla Was mini niespodziankę, która miała być w ogóle inną niespodzianką, ale o tym zaraz. Także podsumowując rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, uważam, że był to naprawdę dobry, dobry rok. E, co tutaj na kanale się wydarzyło? Przede wszystkim wybiliśmy trzy tysiące subskrypcji, z czego jestem przeogromnie dumna. Nawet teraz jest, y, nawet teraz dokładnie w sumie jest, y, ponad trzy tysiące dwieście subskrypcji, chyba dwieście dwie teraz na ten moment. Więc naprawdę mega się cieszę, że to wszystko tak poszło i tyle nowych widzów. Naprawdę, ten, y, w grudniu kalendarz adwentowy z Arabellą naprawdę tą aktywność na moim kanale bardzo wzmocnił, ona się bardzo, bardzo poprawiła. Także bardzo dużo wyświetleń mają moje, e, odcinki z serii realistycznego S S O, e, które mam nadzieję, że Wam się podoba, bo ogólnie miało być jeszcze jedno realistyczne S S O w tym roku, takie w zimowej wersji, ale nie udało mi się go nagrać, e, więc chyba po prostu to w zimowej wersji przeniosę na ferie zimowe, a przynajmniej się postaram, ale chciałabym bardzo takie zimowe nagrać. E, także co? Ogólnie ten rok uważam za mega, mega dobry. E, było parę live'ików, gdzie też swoją aktywnością mnie ucieszyliście. Wczoraj nagrywaliśmy teledysk do piosenki, która się dzisiaj ukaże. Dobra, to już o tym powiem. Dzisiaj o dwunastej, jeżeli uda mi się zmontować do końca teledysk, a wierzę, że się uda, to dziś o dwunastej mam dla Was piosenkę, mój cover, e, wraz z teledyskiem na S S O. Miała być to playlista piosenek, e, coverów, tak jak to było rok temu, ale nie udało mi się nagrać tych kilku coverów, tylko udało mi się nagrać jeden. Miały być też w ogóle dwie piosenki z dwoma teledyskami, ale po prostu stwierdziłam, że nie chcę robić tak na, na szybko dwóch rzeczy. Wolę się postarać nad jedną, a, a i tak mam ograniczony czas. E, a dlaczego tak wyszło z tymi coverami? Nagrać kilka coverów to nie jest takie, wiecie, szybko. E, zwłaszcza jeżeli no, chce się naprawdę zrobić to dobrze. A miałam problemy z gardłem po chorobie i nie byłam po prostu w stanie nagrać tych film, tych, y, piosenek. No i po prostu tak się wszystko poukładało, że no będzie tylko jedna, ale mam nadzieję, że to Że to nic takiego dla Was. E, będzie jedna, wczoraj nagrywaliśmy teledysk, e, i wyjdzie dzisiaj o dwunastej, mam nadzieję. A jeżeli chodzi o e, rok jeszcze dwa tysiące dwudziesty trzeci, to czekam na Was w sekcji komentarzy, żebyście mi napisali jakieś fajne wspomnienia ze mną, czy to może z live'ów, czy może jak mnie spotkaliście gdzieś w S S O, cokolwiek z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, żebyście mi napisali w komentarzach, jakie macie fajne wspomnienia ze mną, e, czy ogólnie z Arabelkami, e, może z Discorda, może z właśnie tutaj, jak mnie spotykaliście z nagrywek jakiś coś, dajcie mi po prostu znać. Z takich moich wspomnień to ogólnie teraz bardzo często, e, na przykład w zimowej wiosce jak sobie stoję, czy na C S jak jadę, bardzo dużo osób do mnie podchodzi i jest takie pytanie czasami, czy to ty? I ja czasami nie wiem, co odpisać, bo nie wiem, odpiszę tak, a to nie o mnie chodzi, bo na przykład ktoś sobie przypomniał znajomego z, sprzed kilku lat, e, ale, ale jak chodzi o YouTube'a, no to ja. I czasami tak po prostu nie wiem, co odpisać. I czasami do mnie piszecie, czy to ty? I ja tak siedzę przed tym komputerem i mówię, kurczę, co ja mam odpisać? <laughs> Ale zwykle piszecie hejka, że tam omega i w ogóle, czy dodam do znajomych i tak dalej. Ogólnie zawsze staram się z wami popisać, e, na S S O, jak ktoś tam mnie rozpozna i w ogóle, ale czasami po prostu zapominam się vlogować z S S O i sobie po prostu stoję, a potem wy podjeżdżacie i coś piszecie, a ja nie odpisuję, bo w ogóle robię coś innego. Także to jest prawdopodobnie, e, to jest prawdopodobnie powód, dla którego wam, e, mogłam nie odpisać kiedyś. I powiem wam, że naprawdę to jest dla mnie takie mega, mega fajne, jak podjeżdżacie, chcecie popisać i w ogóle to ja bardzo lubię zawsze <laughs> i bardzo miło. Więc jak mnie gdzieś rozpoznacie, to nie musicie się wstydzić coś, że nie odpiszę czy coś, tylko zawsze się można przywitać, popisać chwilkę i tak dalej. Bo ja zawsze bardzo chętnie. Jeśli chodzi o rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, ja wiem, że się powtarzam już, nie wiem który rok, że chciałabym nagra- chciałabym nagrać tą duszę trzy. Czy to się uda? <laughs> Nie wiem, ale bym chciała. Na pewno realistyczne S S O bym chciała bardziej, żeby to poszło bardziej po prostu. No, takie mam chyba plany na dwa tysiące dwudziesty czwarty. Dajcie znać, czy w ogóle są jakieś serie, które byście chcieli, żeby zostały na kanale na pewno. Na pewno jeszcze będę nagrywała tą serię Gramy od nowa, realistyczne S S O, ocenianie outfitów. No, postaram się nad tą duszą, aktualizacje na pewno będą. Dajcie znać, czy są jakieś takie serie, które bardzo byście chcieli, żeby pozostały w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym oraz może jakieś nowe. No i po prostu mi dajcie znać, czy jest takie coś. Tak samo dajcie znać jakieś wspomnienia, co już mówiłam. I czy mam jeszcze jakiś plan na dwa tysiące dwudziesty czwarty? Chyba nie. Zobaczymy, co przyniesie, co przyniesie po prostu ten rok. Chciałabym też robić trochę więcej live'ów.
Znaczy więcej, w sumie w ogóle bym chciała je robić, bo nie robię ich. Prawie bardzo rzadko są live'y u mnie na kanale. Yy, ale to się poprawi <laughs> chyba kiedyś. No dobra, kochani. Także życzę wam szczęśliwego nowego roku. Ten film wlatuje rano, ale to już potem nie będzie czasu, żeby <laughs> oglądać filmy od Arabelli. Kochani, życzę wam jeszcze raz szczęśliwego nowego roku, żeby ten rok był dla was może jakimś przełomem w waszym życiu, pełnym sukcesów, żebyście po prostu byli szczęśliwi, żebyście byli sobą, bo to jest najważniejsze, żebyście nie bali się po prostu tego, kim jesteście i robili swoje. No i co, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Czekam na was w komentarzach i do usłyszenia. Cześć!
Feelings, 'cause you make me.